Przychodzę do Was z polecajką. To są po prostu najpyszniejsze miody na świecie. Już testowaliśmy wcześniej. Ten jest akurat akacja, ten jest wielokwiatowy. No ale one są po prostu przepyszne, z bardzo dobrego źródła. Także polecam Wam serdecznie. I jeszcze tutaj mam od y, tych Państwa y, świeczuszki, ale ja to jestem taka pierdoła, <laughs> że mi ich jest szkoda odpalać. E, Mieliśmy ich więcej, mm, ale no niestety nasz piesek y, przeatakował, bo ja sobie je tak porozkładałam w fajne miejsca i po prostu dorwała i zjadła. To powiedzcie, że to nie jest, że to nie jest boskie. Kura, zobaczcie. Mnie to jest szkoda odpalać, ja to po prostu na święta poukładam i to tak po prostu będzie sobie pięknie stało. No czad, zobaczcie na tego jeża, no. Z wosku. Bardzo zdrowe świeczuszki, także polecam serdecznie. Świeczuszki dostaliśmy. Mąż zakupił miodek. Także pasieka się poleca, a my jesteśmy zjadaczami miodu, także naprawdę warto.